Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj Wam pokażę za 9 level i jutro będzie live'ik wbijania 10 levela, tylko nie na tym koncie, tylko na tym moim drugim. Ale Wam pokażę, jak nazywa spoilerik. Co ciekawe, ten ma wysuwany, jak nie ma spoileru, a tak to ma spoiler, co ciekawe. Więc w sumie no, dość interesujące. To jest za level 9. Taka armata, która jak widzicie strzela. Tak ona się prezentuje, no jakoś mega nie jest. Jak na razie raz wystrzeliła. Się ładuje co jakiś czas, no to wolno się ładuje według mnie. Ale cóż, jak komu się podoba, no to spoczko. Może lepiej będzie wyglądało z tym autem za sezon, to może akurat będzie fajnie pasowało. Ale tak się oto właśnie ta armatka prezentuje. Więc to będzie na tyle. Zapraszam jeszcze raz na jutrzejszego live'a. No, tak będzie pewnie około 15 ten live, 15:30. Więc no. Więc komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Na razie i cześć. Bye.